Cześć, to jest Janowsky, to jest kolejny odcinek z mapek w G T A pięć wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania.
Ustawiłem nie night.
Wallrider.
Fajnie, fajnie zrobione.
Night, fajnie, że night ustawiłeś, nie? <laughs>
Nie, nie, ustawiłem ten dzień, żeby coś było widać jak coś.
No i git.
Hmm. No jest taki wschód.
A to też bezdotykowy?
No bo to też jest jakiś ten wallride.
Tak, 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 no tam widać. Renner. <clears throat> Let's go.
Uuu.
No, mnie na dach.
Nic nie widzę.
What?
Nie, no nie no da.
No, jeszcze jest.
<laughs> Jeszcze jest.
Dobra.
Łocie, chlupie.
<laughs>
A bo to te może. Automatic.
Eee.
Ja mu dam zaraz kurwa martwo.
Po drzewach, automatic. <laughs> Tutaj. Teraz zwolniło w sumie na to. A nie, dobra, są takie rampy fajne.
Już to widzę.
No, ciekawe, to będzie fajne.
Wow!
Go wyrzuciło.
<laughs> Musiał.
Hmm.
Wyrzuciło chłopa.
Wygląda, wygląda fajnie.
Wyglądać wygląda, no.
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 A Jezus.
To, to strasznie długie jest.
Mm.
Łe, ile ma checkpointów? dwadzieścia dwa, no to nie jest długie.
Mi chodzi, że ten wallride jest długi.
No.
Wow, widzę.
Dobra, lecimy.
Lecimy. Ale też jest szeroki, więc spoko.
Mhm.
No.
E, palmy.
Palemka. Drzewka. I tutaj tak blisko się jeździ, jakie papier.
No.
Kurde.
Jest.
Zaraz pewnie wydupi kogo?
Przyjemne. Spoko.
No easy.
Fajne.
No. Kontrola auta. O, ale poszedł.
Nie. Poszedł. O kurde, no poszedł, no.
Dwa okrążenia?
Ojej.
No, tak.
No.
O, ci.
Git.
Nie.
I sobie to powinno być w nocy. Pewnie by ładnie wyglądał ten wallride.
No w sumie powinien być kontaktowy.
Dobra.
Ja sobie wylecę.
Być. Chyba tak.
Nie. Na ostatnim.
Ale close.
No. I lewo.
Brawo.
Lewo.
I trzeba
Na pewno jej.
Nie bo.
się słuchać. Jeśli piszę noc, to do...
O!
O nie!
Łocie!
O!
Wszyscy się wydupili, co jest?
Tak.
Nie wszyscy.
No cóż.
Tylko Blueq i Janowski.
Eee.
Black? Nowa
Blueq.
Blueq!
ksywa.
A już tak miałem ten.
Black.
Ale to no ten.
Blowek już miałem mówić, a...
Ale nie powiedziałeś, jeszcze dobrze.
Nic się.
Powiedziałem przed chwilą.
No przecież nie chciałem tego mówić, no już, no.
<laughs>
Zatwierdziłem ci, zaakceptowałem tamto, to co? Zjebałeś, kurwa.
Black.
<laughs>
A Black, no.
Black, no.
Black.
Jest już ktoś w ekipie o nazwie Black?
Ble.
Blacku.
Ble.
Ble.
Blacku.
<laughs>
Blacku.
Black, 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 black.
Ble. Bluequ.
Blacku.
Black.
Black.
Bluequ!
Black.
Jej!
Bleku!
Szysz!
Trzy!
Robimy ciul, jak...
Cristiano Ronaldo, trzy!
O nie!
Jezusku! Dobra.
Co, co, co się dzieje?
Palma! No palma mnie zarzuciła, no
Nara!
O
Nara!
kuźwa!
nie!
Palma, ty chu... Steczko.
Ciulu.
Palma cię odbiła.
No właśnie, pana ci odbiła do głowy.
Oj, ciul.
<laughs>
Jej!
Nara.
Nara!
Ja zdążę.
Zdążysz.
Tara!
Na pewno.
trzydzieści sekund to zrobisz, spokojnie.
Zrobisz to.
Chyba że się wydupcę.
Patrz, cyk, lecisz.
Tam mam.
Ładna kontrola auta i lecisz do mety.
Nie.
I cyk, dokładnie.
Bokiem, patrz. <laughs>
Tak samo jak ja, bokiem.
Dickens, kurwa.
<laughs> Dobrze.
F jeden, Suzuka.
F jeden Suz...
Suzuka!
Suzgę.
Suskę.
Suzuka.
O, ale ładna pogoda.
Suzuki?
Bolidy. Hmm.
Bolidy!
Nie.
Here we go again, kurwa.
Nie.
No nie w dupę!
Tylko nie w dupę.
Musiałem.
Bo ja ci zaraz w dupę wjadę.
<laughs>
A Mazowski na furumkach?
O kurde.
Ja pierdzielę. Jest nieprzewidywalny, pamiętaj.
No, jak to?
Ja, ja pierdzielę.
Ale dobra, nastawiłem się.
Jak to? No wjechał we mnie i jak to?
Ale, ale nie, tak, że u mnie nie
Jak to się stało?
Jezusku.
było się, nie, ja się nie uderzyłem, nie?
Co jest?
Ktoś wypadł.
Let's go!
<laughs>
Co jest?
O, żem poleciał.
Dobra, teraz włączę F jeden.
To było dobre.
Nie. Nie, zakręt, kurwa, nie wziąłem.
Kto złapał na F jeden? Nikt. No fajna by była miniaturka z tego.
Mm.
Jak wyskakuje.
E, Janowski, powtórz.
To?
No.
Powtórz to.
Powtórz. F
Ale co?
Powtórz ten wyskok.
jeden trzeba.
No już nagrywam.
Ciemnemu.
Mm.
Ale gonią. Gonią, gonią.
Nas nie dogonia.
Jedymy!
<laughs> Jak dziad powiedział.
Bo dogonić trzeba! Eee!
<laughs>
Za moich czasów!
Cztery okrążenia? Cztery okrążenia?
Pamiętam, jak w trzydziestym
Tak?
Zrobiliśmy.
dziewiątym.
<laughs> Za moich czasów!
Mm.
Jak się otwierało okna, to telewizory gasły!
<laughs>
<laughs>
Za moich czasów to flet był przedłużką do chuja.
Co?
Kto spadł?
I cy.
Wydawało mi się, że ktoś spadł.
Nikt.
Dobra.
Ty.
Pies spadł.
Off, off.
No, hał, hał, no.
<laughs>
Jest, jest.
Off.
Śpiewa. Czekasz, tak. Zakończenie. O, taka tutaj. Na tej mapce spoko.
No.
Bo długie. Nią.
Nie.
Co to było?
Jak kot. Miau.
Jaka za anime by było takie.
Mau. O nie.
Ja teraz go ktoś zaskurwuje.
Eee.
Zostaw mnie, ciemny.
Pam, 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 pam.
No znów się ciemno odzywa, no ja pierdzielę.
<laughs> Już, już łapię, już łapię.
Już łapię ten kontakt.
Na początku nie, nie, nie załapałem.
Nie.
To było na face to face.
<laughs> Lepiej pójść niż wcale.
Hmm.
No wcześniej takim żartem wyzywano, że nikt nie zrozumiał.
Ale później...
Może zrozumiecie go następnym razem.
<laughs> Później Janowski właśnie
To powtórz go teraz. No.
Teraz lepiej nie.
powiedział, że ten, że właśnie, bo, bo chodziło o psa, że ciemny. A takie, ja miałem takie, a okej.
Eee.
Ale że pies to ciemny, co jest?
Takie buty.
Ciemny pies. To jest.
O.
Suska.
A może suka?
O.
Szuka.
Blat.
A może asuka?
Blat?
Blać.
Blat. Blat.
No dogonię
Blat?
Blat?
mnie na samym końcu pewnie, no nie.
Blat. Murowany.
Ja nie mogę cię dogonić w ogóle.
<laughs> Nie no.
No ja tak samo kurwa, nie mogę Maza dogonić, no.
Marmur.
Oj.
Hmm.
Jest wyrównywani, a nie widać go w
Jakoś tak
No nie ma.
ogóle.
No.
kurde.
Właśnie ja gonię, gonię, no kurwa nawet nie, nie hamuję na zakrętach.
Jedziemy. To kerby, elo. Lecimy. <laughs>
To chyba nic nie dają na pomyłkę.
No famułka chyba nie.
O, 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 o. Boja jebana, ty.
<laughs> Chyba tam coś dało.
No i dupa.
<laughs>
Boje.
<laughs> Boi. Ja boi.
Oh yeah, boy!
Tam chyba coś dało jednak.
Boja dała.
Eee.
Wydupiła mnie.
No. Nie.
Zatrzymaj się!
Nie.
Janek, poczekaj.
Stój w imieniu prawa.
Hmm. Cyk. Cyk. Cyk.
Mm.
Kurde no. Tak w powietrzu, no. Fajny wyścig, ale tak w powietrzu jest, tak nic nie, nie ma, takie chmury widzisz.
No fajna miniaturka będzie.
No właśnie nie fajna będzie.
No jak, w takich y, słońcu?
Trochę zieleni by trzeba było.
O.
No.
Ale no ładna miniaturka będzie, tak, to prawda, bo ten, te, te,
Łazienka mi się
Nie będzie.
te, te, mru, ten chmurki i słońce, nie? To ładnie wygląda.
Nie.
No tylko duż, za dużo smogu.
<laughs>
<laughs>
W Krakowie mieszka.
Tak. Jeśli tam fil-, filtr
No, no co
Mm.
jakiś nałożysz, o.
jest z tym wyrównywaniem? No
Nie wiem.
Dobra.
jadę i jadę, do nikogo nie mogę nawet dogonić.
No. Chyba mapa jest dupiona po prostu i dlatego.
Nie da się.
No to pędu ni- od nikogo nigdy nie, w tej mapie nie dostałem.
Nie.
W sumie też nie widziałem penu. Ta mapa jest dupiona po prostu.
Nie, to...
Mm.
Ten był na początku, ja pamiętam, brałem.
Tak?
Pamięta.
Tak, tak, tak.
On pamięta.
Tak.
<laughs> Pamięta nawet za czasów trzydziestego dziewiątego, co tam się działo.
Jano, Janowski chyba... <laughs>
O, Jan Paweł drugi to towarzysz broni był wtedy.
O.
O, jest! Czemu? Co to walił?
Ciemny jest debilem i ja pierdzielę.
Oh my god. Aż mi skrzydło przednie odpa- odpadło, nie?
Oh my god.
I boje, boje mi wy- wyjebałem no, poza mapę.
Aż mnie serce
Dzięki.
O.
zakuło.
<laughs>
O, zawał! O nie, dobra. <laughs>
Nie tak nie.
Jednak nie.
O. No.
Tu, tu, tu.
Tu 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 tu.
Jadę bez tego skrzydła przedniego i...
Tu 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 tu.
Hmm. All right? Hmm. Nie chciałem, nie, nie, nie. Chyba wyleciałem znowu, więc nie. Kończcie tam od razu, nie?
Dobra.
Bo nie ma co.
Mhm.
Tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, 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 ru. Dla, dla Blueqa.
Tak.
Nie dla Blueqa.
Musiał, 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 nie? Musiał, bo powiedział jednak, nie?
A.
M- mówi, że nie, ale jednak tak. Aż wyleciałem z mapy i chuj, ja, ja sobie jadę tam po, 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 pojeździć.
A.
Ja, jak on... Wolno spada w ogóle ten bolid.
Bo lekki.
No.
A, możliwe.
Możliwe.
Pięć obiadów nie jadł.
Ale opony, kurde, jak się tutaj wolno zużywają, co jest?
No.
No nie?
Co nie?
A to...
Ta mapa jest taka dziwna. Po prostu chyba.
Nie. Jest od razu kers na tym, na początku, nie?
Ledwo zużyte u mnie.
No, od razu kers.
Da się tak zdupić mapę? Kurde.
Dobra. Ostatnia prosta, let's go! Nie.
Kurde.
Dziękuję.
Tu, tu, tu.